Maciej Kurzajewski wytlumaczyl się ze bólów porodowych. Mial wazny cel. Maciej Kurzajewski w programie Pytanie na Śniadanie został niedawno podlaczony do stymulatora bólów porodowych i przed kilka minut mógł zobaczyć na własnej skórze, co czuje kobiety. Mężczyzna, kiedy lezal na kozetce, wygladal na przerazonego. Swój występ zapowiedział słowami, że działa wbrew naturze. Dodal jednak, iz warto doswiadczyc tego, co czuje kobiety podczas porodu. Działamy wbrew naturze, bo w normalnym świecie się to nie zdarza, ale może rzeczywiście warto wyobrazić sobie i doswiadczyć tego na własnym organizmie. Co czuje kobieta podczas porodu i jak te bóle porodowe rzeczywiście bola, powiedział prowadzący. Cichopek podczas występu Kurzajewskiego nie mogła powstrzymać się od śmiechu. Poprosiła jednak, by odlaczyć Macka od aparatu. Dobrze, to może już uwolnijmy Macka z tego bólu. Myślę, że to bardzo działa na wyobraźnię, powiedziała Kasia. Po niecodziennym występie Macieja Kurzajewskiego w sieci pojawiło się sporo komentarzy gwiazd, które z niego drwile. Niedawno dziennikarz wytłumaczył się z tego, co zaszło w P N S. Maciej Kurzajewski w rozmowie z dziennikarzami portalu Jastrząb Post wyjawił, dlaczego został podlaczony do urządzenia imitującego bóle porodowe. W trakcie wywiadu powiedział, iż był to pomysł wydawcy śniadaniówki. Kurzajewski chciał jednak uświadomić wszystkim mężczyznom, jaki ogromny jest ból rodzących kobiet. Zmuszany nie bylem. Taki był pomysł wydawcy programu, myślę, że ten pomysł uświadamia wszystkim mężczyznom, jaki jest to ogromny ból dla kobiety i jakie to jest poświęcenie. My nigdy nie będziemy w stanie tego tak doświadczyć. Ale jeśli nawet w minimalnym wymiarze mamy okazję to poczuć, to dobrze dla naszej świadomości i dlatego, abyśmy mieli jeszcze większy szacunek i jeszcze bardziej byli wdzięczni za to poświęcenie ze strony Pan. Natura stworzyła nas tak, jak stworzyła. Ja się cieszę, że jestem mężczyzna, myślę, że i mama i tata mogą dać dziecku bardzo dużo. Jeden i drugi rodzic poświęcają się. Ale to jest poświęcenie, które robimy z miłości i to jest najważniejsze, powiedział Maciej Kurzajewski. Jakiś czas temu na żywo informowano, że Cichopek i Kurzajewski wezmą ślub w Grecji. Ostatnio zakochani udali się do Jordanii, gdzie świętowali pięćdziesiąte urodziny Macieja. To właśnie tam mieli ponoć podjąć poważne kroki związane z organizacją uroczystości. Niewykluczone, że odwiedzimy Grecję wakacyjnie razem z dzieciakami, ale to chyba nie o moim ślubie jest mowa, mówiła Kasia w rozmowie z portalem jastrząb post kropka p l. W najnowszym odcinku Śniadaniówki P N S, którego gospodarzami byli Katarzyna i Maciej, został poruszony temat ślubów na wolnym powietrzu.
Cichopek wydawała się bardzo zainteresowana tym tematem. Czyżby Kasia chciała zorganizować już niedługo takie wydarzenie?